Hejka wszystkim na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was z kolejnym lazy vlogiem. Ogólnie ostatnio sporo było takich vlogów i mega wam się podobały. Jest godzina ósma pięćdziesiąt, ja wstałam, umyłam twarz, związałam włosy, bo są już dosyć tłuste, ale robię im odwyk. Teraz właśnie wszystkie osoby z tłustymi włosami polecam wam robić odwyk swoim włosom i mówię wam, że jak przetrzymacie je jakiś tak tydzień, chociaż wiem, że to jest obrzydliwe trochę, ale jak przetrzymacie je na przykład tydzień, choć najpierw zacznijcie, jak myjecie włosy codziennie, to najpierw przetrzymajcie je dwa dni, potem umycie, potem trzy dni, przetrzymajcie, potem umycie. Cztery i tak dociągnijcie do tygodnia i później starajcie się myć właśnie na przykład co trzy dni. To mówię wam, że nie będą już wam się tak przetłuszczać i ja to wypraktykowałam i to się naprawdę sprawdza. <laughs> Nie wiem, czemu macham tak tą ręką, ale dobra. I więc ja moje włosy właśnie przetrzymuję. No i stwierdziłam, że zacznę dla was takiego lazy vloga. Dzisiaj jest ostatni dzień szkoły przed, przed wolnym, wolną, e, świętami wolnymi. Tak jakoś nie ma tej aury świątecznej niestety, no ale cóż. No i co? Nie wiem, co będziemy robić w tym vlogu. Myślę, że zrobimy nowe paznokcie, bo w sensie, nie wiem, może pomyślicie, że jestem stuknięta, że robię po dwóch tygodniach nowe paznokcie, bo właśnie wybija teraz dwa tygodnie, jutro chyba wybije. Tak, jutro, dzisiaj jest środa? Nie wiem nawet, ale wydaje mi się, że jakoś na dniach wybije za dwa tygodnie. No ale ogólnie zauważam, strasznie denerwuje mnie to, bo zauważam dużo niedoskonałości w tych paznokciach i po prostu chcę już zrobić nowe. Poza tym mam pomysł na fajne, na święta paznokcie, więc chcę już je zrobić i w sensie nic się z nimi nie dzieje, ani nimi nie odpada, ani nic, ale tak, ten jest za gruby, widzę, te są za płaskie, tu mam pozalewane skórki i chciałabym już zrobić nowe, naprawdę. A ja biegnę w tym czasie, bo za chwilę zaczynam się wideolekcja z matematyki. Okej, więc kochani, ogólnie powiem wam, że dzisiaj dają taki totalny chillowy dzień. Nadal jestem w piżamie, a już zrobiłam trochę lekcji i jeszcze został mi do zrobienia W O S, tak, W O S i, i coś jeszcze chyba, ale tam zrobiłam polski i tak dalej. No ale na razie jest przerwa w robieniu lekcji i zaraz wyjdę sobie na dwór, bo jest przepiękne słoneczko, ale pokażę wam paczkę, która do mnie przyszła. Tu zamówiłam sobie dwa frezy ceramiczne, bo powiem wam, że to właśnie one najlepiej sprawdzają mi się przy zdejmowaniu hybrydy czy tam żelu. I zamówiłam ostatnią rzecz, jakiej brakowało mi do robienia paznokci, czyli pochłaniacza pyłu. Jest on z firmy Klawier, ma czterdzieści watów i zakupiłam go na Allegro, ale właśnie jest on dosyć spory. Tu mamy jeszcze te worki, dwa.
Jest dość spory i nie wiem jak, gdzie ja go sobie wsadzę, <laughs> to jest problem, ale, ale ogólnie właśnie brakowało mi pochłaniacza pyłu, bo miałam w całym pokoju pył po ostatnim zdejmowaniu żelu z paznokci i hybrydy. Zaraz go podłączymy i zobaczymy, czy jest on bardzo głośny. Tu go się włącza chyba. O. No nie jest źle, myślę. Myślę, że nie jest źle. Ale zamówiłam go na Allegro i kosztował osiemdziesiąt złotych. To polega na tym, że tu mamy taki oto woreczek. Okej, ten woreczek po prostu tutaj naciągamy i tu będzie gromadził się nam ten cały pył. O, i tu sobie spiłowujemy żel, a tutaj na tej podkładce możemy malować paznokcie, więc nie wiem w sumie po co zamówiłam tamtą wcześniejszą, ale kosztowała ona dziesięć złotych, więc w sumie niedużo, a i no właśnie nie wiem, gdzie wsadzę to, bo to jest ogromne, ale zaraz coś pokombinuję, ale bardzo się cieszę z tego zakupu. O, jutro przetestuję, albo właśnie nie wiem, dzisiaj może wieczorkiem, nie, nie czuję, że tak mocno to wciągało, ale mam nadzieję, że będzie się sprawdzał. I tak jak mówiłam, zamówiłam go na Allegro, więc jak coś tam szukacie, w ogóle mm, większe rzeczy do paznokci właśnie zamówiłam na Allegro, frezarkę, to właśnie na Allegro, bo dużo było to pytań. Pamiętacie, w moje urodziny piłam sobie kawę ze Starbucksa, bo wcześniej sobie kupiłam dwie do szkoły i miałam tą jedną wypić w urodziny, a drugą miałam wypić, jak pójdziemy do szkoły, więc do szkoły nie poszliśmy, więc mm, wypiłam sobie teraz. I ostatnio mi mega nie smakowała, a tym razem dodałam miodu i cukier, łyżkę cukru i łyżkę miodu i jest dobra. W sumie nie wiem, jakim cudem to się rozpuściło w lodowatej kawie, bo była w lodówce cały czas, ale jest dobra. Na pewno jest lepsza niż wtedy. I sobie ją popijam i będę oglądała sobie serial. Siedziałam trochę na dworku, ale teraz sobie pooglądam serial. Dobra, więc kochani, ogólnie jest godzina dwudziesta trzecia i my skończyliśmy z Kacprem lekcję. Już wszystkie mega się cieszę, bo właśnie jutro mamy wolne i my mamy już wszystko zrobione, więc jakby nie muszę się martwić, że coś mam odłożone do zrobienia na święta. Po prostu wszystko mam zrobione. Nie wiem, co się dzieje z moimi włosami, ale jutro chcę je umyć. Jutro już mam wolne. Hej kochani, więc dzisiaj jest czwartek, godzina dwunasta. Ja ogólnie mm, rano mm, wstałam o dziesiątej, umyłam włosy przed chwilą, bo rano trochę się leniuchowałam, jeszcze rozpakowywałam zakupy i wszystkie je teraz ustawiłam w garażu na kwarantannę. Taką, wiecie, żeby one sobie tam poleżały.
E, no i co? Zabieram się zaraz za robienie paznokci, ale ogólnie mam koszulę ubraną. Tu mam taki topik i potem jak zdejmę koszulę, to będę miała samą tą koszulkę i wyjdę sobie później na dwór. Właśnie nie wiem, co z tymi paznokciami, bo może teraz spiłuję tylko kolor i zrobię żel, a hybrydę zrobię później. No ale pokażę wam, jak wygląda moje stanowisko do robienia paznokci. Ok, więc tak jak wszystko teraz mam w moim pokoju, tutaj ten piórnik niepotrzebny, ale tak. Tutaj mam żel, lakiery, primer, odżywkę, e, nie odżywkę, olejek do skórek, cleaner, waciki, obcinaczki, pędzelki, pilniczki. Tu mam ten pochłaniacz pyłu, jest on naprawdę duży, duży naprawdę. Zajmuje mi on całą szufladę w studiu. E, tu mam mm, frezarę, zobaczcie, możecie sobie porównać, jak wygląda to, a jak to. To jest naprawdę ogromny. E, I tu mam lampę jeszcze niepodłączoną. E, pędzelek, tu mam frezy i butelkę wody do picia. I zabieram się najpierw za spiłowanie tego koloru. Więc ogólnie ja już siedzę jakieś dobre trzy godziny <laughs> nad tymi paznokciami. E, tu mam rękę, już mam żel gotowy, teraz właśnie baza mi się tutaj robi. Tu mam drugą rękę. Zobaczcie, ogólnie jestem zadowolona, ale robiłam paznokcie na tej formie i o, o wiele bardziej polecam wam tą formę niż te nalepki. Łatwiej mi się robi na tej formie. I ten pochłaniacz pyłu jest naprawdę sztosiwnym gagatkiem, bo on mi tutaj mega pomaga, bo ostatnim razem jak robiłam pierwszy raz właśnie paznokcie, to miałam w całym pokoju pył i wszędzie na sobie miałam pył, a on naprawdę pochłania i tutaj naprawdę mogę nawet powiedzieć, że sto procent tego pyłu pochłania moim zdaniem. I w ogóle jestem mega zadowolona z tych wszystkich rzeczy, które kupiłam do paznokci. Tamte paznokcie mi się trzymały dwa tygodnie, znaczy nie odpadły mi po tych dwóch tygodniach, ale chciałam mm, już po prostu zrobić nowe, a że niedługo jest Wielkanoc za parę dni, to, mm, to będę właśnie miała takie ładne świąteczne. Tutaj już mam nałożoną bazę, zaraz będę nakładała kolor. No i to tyle, to chciałam wam zrobić taki mini update co do moich paznokci. Dobra, więc kochani, już mam pierwsze cztery paznokcie z kolorem. Zobaczcie. E, tak to się przedstawia. To jest paznokieć, w którym mam najbardziej wymęczone skórki, ale nie zwracajcie uwagi. Ogólnie są żółte i te dwa są z takim brokacikiem. Ostatnio dostałam sporo pytań, jakich kolorków użyłam, więc się postanowiłam, że wam pokażę. Więc tak, to jest ten żółty, tutaj ten Morning Rose, to jest ten brokacik, no i baza i, he, e, baza i top z No Naila i tutaj tylko ten jest z Mylaka, ten żółty. No, ale ogólnie mega mi się podobają. Joker oczywiście musi tu mi przejść. Nie no, czemu nie? Co nie? Czemu nie?
Kocie, jaki on jest brudny, zobaczcie, bo chodziłam z nim po, po ogródku. W sensie chodził przez ostatnie dni właśnie. A tak sobie go trzymam, trzymam, bo w ogóle, a tak, to jest klawiera, ta, to pochłaniacz pyłu też jest z klawiera, a to jest z Nail Master. Ale to wszystko jest z Allegro, więc po prostu musicie wpisać, nie wiem, pochłaniacz pyłu i tam sobie szukajcie i ja mam taki z klawiera. Dobra, więc kochani, mam pazurki gotowe. Może jutro będzie lepsze światło, to wam je pokażę, ale no jedyne co to mam skórki trochę poskubane, ale uważam, że jest o wiele lepiej niż za pierwszym razem, bo nie powiedziałam, ale to są moje drugie przedłużone paznokcie wykonane przeze mnie. No i co? Ogólnie pierwszym razem były one takie dosyć płaskie, tym razem mają apex, bo w ogóle dostałam fajny komentarz od Wicki pod tamtym filmem, gdzie robiłam pierwszy raz paznokcie. No i tam właśnie ona napisała mi, że powinny mieć taką górkę, znaczy ja tam coś tam słyszałam, że jakąś krzywą C powinny mieć coś tam, coś tam. No i właśnie dziewczyna napisała mi, że powinny mieć apex i doczytałam, doinformowałam się i wyszedł mi apex i moim zdaniem są o wiele ładniejsze niż tamtym razem, bo lakier tak nie powylewał mi się na skórki i wydaje mi się, że nie jest to kwestia lakieru, tylko po prostu tego, że tamtym razem mi to mm, nie wyszło, ale są takie żółciutkie, tak jak chciałam i ten brokacik na tych dwóch paznokciach. Pokażę wam zaraz tutaj tak, no, jak obrócę kamerę, jak one wyglądają, ale ogólnie jestem mega z nich zadowolona i w ogóle jak się malowałam, robiłam prawą rękę, siedziała prawa ręka mi w lampie, to lewą ręką się pomalowałam, bo mi się nudziło i zrobiłam sobie tusz rzęs, błyszczyk, trochę brwi i, e, i korektor nałożyłam gdzieś tam, gdzie był to potrzebne. Nie wiem, może jakąś fotę zrobię teraz, w sumie, bo mam ładne włosy, ten makijaż jako tako też wygląda i ładne paznokcie. Okej, więc wyglądają tak. Wszystkie mam żółte, tylko te dwa te są takie e, błyszczące. I druga ręka. Mhm. No, wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Spoko. Jeszcze skórki się uspokoją i jutro będzie pięknie. Okej, kochani, więc fotki zrobione, e, poćwiczone e, i zrobiłam jeszcze kolację dobrą, bo sałatkę z pomidorem, z serem fetą i taką sałatkę zjadłam bardzo, bardzo dobra. Teraz właśnie wcinam sobie mandarynkę. No i będę zabierała się za montowanie mm, vloga z urodzin Klarki. E, O, co zrobiłam? W ogóle tu w jednym paznokciu tak jakby mm, lakierem, sobie kolorem, tak zrobiłam taką krzywiznę, ale przypilniczkowałam to i jest git. W ogóle mega podobają mi się w paznokciach. Tak zaraz jeszcze sobie je oglądam. To naprawdę wydaje mi się, że jak na drugi raz Jest lepiej, naprawdę jest lepiej niż tym pierwszym razem i cieszę się, że je zrobiłam. Już mam takie ładne włosy, jutro już niestety nie będą takie ładne, ale cieszę się, mam wszystkie lekcje zrobione i tak już wolne i tak mogę sobie poleżeć, poglądać serial. Właśnie dzisiaj obejrzałam połowę serialu, bo tam dziesięcioodcinkowy podczas robienia paznokci, więc... Witam was z kolejnego dnia tego vloga. Nie wiem, chyba jest to trzeci dzień, ale ogólnie będę wcinać teraz moje drugie śniadanko, czyli borówki. Zjadłam pierwsze śniadanko już pół godziny chyba temu. Sobie siedziałam trochę na podwórku, bo jest ładna pogoda i właśnie teraz będę wcinała borówki. Uwielbiam borówki w ogóle. No i moje włosy nie wyglądają już tak ładnie, bo nie myłam ich. Dzisiaj coś mi tu swędzi brodę, w ogóle strasznie mi wysypało. Tu mam coś takiego, tu, tu. Będę to dzisiaj starała się leczyć. Może dzisiaj pojeżdżę na rowerku, bo odkładam to już trzy dni. Miałam taki czas, że jeździłam przez tydzień chyba codziennie na rowerku, a, a teraz jakoś tak nie wiem i sobie już trzeci dzień mówię, że dzisiaj pojeżdżę na rowerku i tak nie jeżdżę, więc muszę się zmotywować i dzisiaj pojeździć. Dobra, więc kochani, ogólnie co ja robiłam? Robiłam sobie jakieś takie próbne makijaże, próbowałam nauczyć się robić kreski, no ale nie wyszło mi nic ładnego, <laughs> więc nie pokazywałam wam tego, bo naprawdę była jedna wielka porażka. No ale zmyłam to, ten cyrk z mojej twarzy, umyłam buźkę, nałożyłam kremik, na to nałożyłam jeszcze taki olejek właśnie z orzechów makadamia chyba. I on fajnie właśnie nawilża twarzyczkę i pokażę wam paczkę z Eveline, która właśnie do mnie przyszła. I, i za chwilę zmieniam koszulkę, bo tą mam na długi rękaw. Założę taką na krótki rękaw i idziemy na dwór. O, taką sobie założę różową. I pójdziemy na dwór poćwiczyć. Jeszcze tego nie praktykowałam, a możliwe, że będzie fajna mm, forma właśnie sportu. Ogólnie powiem wam, że ja właśnie zaczęłam ćwiczyć, tak nie byłam zbytnio tego chętna, a zaczęłam ćwiczyć i ogólnie jak zauważyłam jakieś efekty, jakąś różnicę, to mam teraz takiego powera, bym normalnie codziennie mogę, codziennie ćwiczę z Ewą Chodakowską, bo to są pytania. Wykonuję ćwiczenia skalpel, to są te jedne z prostszych, e, tam najprostsze te mam wybrane jak na razie. I robimy i już wszystkie mi wychodzą, bo na początku było tak, że tak mi nie szły, wiecie, niektóre tam umiałam, niektóre nie umiałam, a teraz już umiem wszystkie. E, no i super mi już, znaczy uważam, że już mi wychodzą te ćwiczonka i e, czuję taki niedosyt jeszcze w trakcie dnia, w sensie, bo te ćwiczonka robimy zazwyczaj właśnie około osiemnastej, dziewiętnastej, ale jeszcze w trakcie dnia czuję taki niedosyt i właśnie czasami sobie jeżdżę na rowerku e, i czasami ćwiczę sobie w domu. A teraz stwierdziłam, że wezmę matę i pójdziemy na dwór. A tu I tutaj mamy paczkę właśnie od Eveline. Stwierdziłam, że pokażę wam tą paczkę, bo ja ogólnie mega lubię właśnie oglądać vlogi youtuberek, gdzie właśnie pokazują paczki. Dla mnie to jest mega w ogóle ciekawe. No i tak, tutaj mamy peeling do ciała cukrowy z, o, z mlekiem kokosowym i z kawą i z wanilią. O, fajny. I ten, ten to jest super. Peeling do ciała kokosowy, głęboko oczyszcza coś tam, coś tam, ale nie mogę się doczekać, jak on pachnie, bo wydaje mi się, że może bardzo ładny zapach. Produkty teraz na wagę złota, czyli odświeżający płyn do rąk antybakteryjny. Tutaj mamy dwa, bez użycia wody. Super. Następnie też rzecz potrzebna w tych czasach teraźniejszych, czyli żel aloesowy. Możemy z niego wykonać własny żel antybakteryjny właśnie na bazie aloesu i spirytusu. Taki dziewięćdziesiąt dziewięć procent żelu aloesowego. I tutaj mamy całą sześcioproduktową serię Instacare. I tak, tutaj mamy żel do zadań specjalnych, żel do mycia twarzy, tonik do twarzy. Tutaj mamy plastry na nos, o takie z węglem oczyszczające. Tutaj mamy jeszcze maseczkę peel off i peeling pasta do twarzy przeciw zaskórnikom. Bardzo fajna paczuszka. Dobra, więc kochani, ja jestem po ćwiczonkach i ogólnie właśnie zrobiliśmy sobie z Klarą teraz taki piknik. Mamy tutaj kocyk i mamy owocki, zobaczcie, mamy borówki, tu mamy czekoladki, mamy ananasa, maliny, truskawki, kiwi, banany. I mamy jeszcze zrobioną taką herbatkę na zimno, czyli herbatę z lodem. No i będziemy teraz sobie to wcinały. I jest jeszcze ładne słoneczko, jest cieplutko, więc sobie siedzimy tutaj na ogródku.
Więc kochani, ogólnie to jestem już, o kurczę, dobra, ustawię was tutaj. Jestem w domu po ćwiczeniach, po e, tym naszym podwieczorku, że tak to ujmę. I teraz właśnie będę nakładała sobie na twarzyczkę ten oto żel losowy z Eveline. I powiem wam, że już zabrałam się za montowanie właśnie tego vloga, którego oglądacie i w ogóle przepraszam, że nie wiem, te ćwiczenia wyglądają tak nieudolnie, ale jakby staram się naprawdę, ale nie jestem żadną profesjonalistką, w ogóle nie jestem w niczym profesjonalistką i tak samo jak z paznokciami, ja wszystko robię tak po prostu, jak mi się podoba i to są moje drugie paznokcie, więc strasznie wyglądają e, dobrze, ale teraz wyglądają już lepiej, bo jak montowałam właśnie teraz w momencie, gdy je pokazywałam, to one wyglądały e, strasznie, bo tam przy skórkach e, miałam takie pomęczone, a teraz już to się uspokoiło i wyglądają o wiele lepiej i ogólnie jestem z nich zadowolona. Moim zdaniem jak na drugie paznokcie wykonane samemu w domu to jest ok. No ale co, to będzie koniec tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dzięki, pa!